Witam serdecznie na kanale Fit Farmer. W dzisiejszym odcinku luźna pogaduszka, moi drodzy. Jak widzicie za mną cały czas w takim gospodarstwie kupionym po PGR-ze cały czas się dzieje. A mianowicie nawet tu, gdzie stoję, jest wylany beton. Kiedyś tu był poligon. Poligon jak w Drawsku. Jest już lepiej, jest wylany beton. Na całym gospodarstwie jest wylany beton, więc to już jest taki plus. To są rzeczy, których nie widać, a które cały czas się remontuje. To gospodarstwo kiedyś wyglądało tragicznie. To nawet gorzej jak tragicznie. Jest coraz lepiej. Za mną, jak widzicie, robimy sobie dach. 160 metrów dachu dla krów, żeby miały sobie, przyjaciele moi, dach nad głową, schronienie, no i żeby chronił ich ten dach przed słońcem. Przede wszystkim to taka jedna z ważniejszych rzeczy, żeby chroniło je przed słońcem. Ja za chwilę wam pokażę, jak wygląda dach od środka, od zewnątrz. Przejdziemy się też na zwierzęta, ponieważ chciałem wam pokazać, jak to piękna wiosna, jak piękna wiosna działa na zwierzęta, jakie szerokie pole do popisu mamy. Pootwieraliśmy wszystkie okólniki, zwierzęta naprawdę się cieszą z tego, biegają sobie. Idziemy przejście po gospodarstwie. A mianowicie tutaj nad oborą dolną mamy w tym momencie jest spawana wiata. Robione też są prace remontowe na różnych płaszczyznach, ale w końcu krowy mają trochę cienia. Blacha tutaj już jest na wykończeniu. Tutaj nasz stary, poczciwy ciapuś. Co jest, Munia? O, tu mamy byczka. Jak widzicie, jak byk jest z takiej fajnej hodowli, to on jest grzeczny. Zobaczcie, on ucieka, on nie goni, nie robi awantury. To jest właśnie fajne, jak się ma byka właśnie z kwalifikowanej hodowli.
No i co? Tu kładziemy blachę, został nam ostatni pasek. Ostatni pasek blachy. Tu już częściowo jest zabudowane. Piękna blacha, piękne legary. Zrobione tak jak trzeba. Majstry tutaj się namęczyły, ale ogarnęli temat. Przez co krowy mają trochę skrócone żarcie, ponieważ koryto zawsze było dotąd. Niestety nie udało się zrobić całości, ale za chwilę jest koniec remontu. No i krówki sobie będą jadły. Nie? Munie? No. Tu już jest koniec dachu, może w przyszłym czasie zrobimy całość dachu na całym budynku. Ale to też jest ogromny koszt, ogromny jakby wymiar pracy, tak? Bo to zawsze się fajnie mówi, patrząc z boku, weź tutaj, kurde, zrób to, zrób tamto, jak to wygląda. No, jakby ktoś jeden z drugim się zamienił, na przykład ze mną i z ojcem, no już by tak nie śpiewał. Ale no to już polska mentalność, polskie cebulactwo, to ja już mówiłem nieraz. Zamiast cieszyć się z tego, co ma sąsiad i na przykład się radować, że o, zobacz, kurde, Nowak, ale se kupił traktor fajny, kurde, ale będzie mu szła robota. Nie, u nas jak zwykle powiesz, kurwa, skąd on to miał? Na pewno ukradł. Ciekawe skąd, pewnie z jakichś narkotyków. Albo nie wiadomo z czego. Ale to już rozmawialiśmy o tym już nieraz. Myślę, że temat jest nam znany. Nic nowego. Co, Bysiu? Jesteś Bysiem moim? Krz, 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 krz. Uciekaj! <laughs> No i tak to jest z tymi bykami właśnie z kwalifikowanych hodowli. Co jest, Muniulki? Wszystko dobrze? Co tam się drzesz? Co chciałeś powiedzieć? Chciałeś coś powiedzieć? To godej. O co chodzi? Słuchamy. Masz swoje 5 minut, możesz się wypowiedzieć na jakiś temat. Już nie chcesz? To idziemy dalej. Tutaj płyta obornicka wysprzątana świeżo. Świeżo wysprzątana płyta obornicka. Tak jak mówiłem wam już nie raz. Płyta jest ogromna, ale my cały czas wywozimy, ponieważ mamy bardzo dużo gnoju. Też bardzo dużo rolników chce od nas gnój. W związku z tym zamieniamy się za słomę. Przejdziemy się, pokażę wam okulniki. O, tu jest co oglądać. A mianowicie, jak już się robi sucho, robi się pora wiosenna, letnia. Całe bydło z tej hali tutaj, jesteśmy teraz z drugiej strony. Całe bydło z tej hali sobie wychodzi.
I ma pole do popisu w postaci tego ogromnego okulnika. Ja nawet na niego wejdę, ponieważ on, tak jak mówiłem, jest, że sucho, to można chodzić śmiało. Co jest, Munia? Cześć, cześć, cześć. Tu mają wygrodzenie jedne sztuki, tam drugie. Tu mają z tyłu powykuwane takie wyjścia, żeby mogły sobie swobodnie latać. Jak widzicie, ogrom tego okulnika jest gigantyczny. Fajnie, mogą sobie pobiegać śmiało. Nic im się nie dzieje. Jak widzicie, ja też tu idę. Też idę w moich kaloszkach i nic się nie dzieje. Tutaj sobie lecimy do następnego okulnika. Zwierzęta są podzielone na grupy, tak jak to już zresztą mówiłem nieraz. Grupy są różne. Tutaj mamy krowy wysokocielne, które niebawem się ocielą. Mamy w ciąży tak zwane. Nie, Bunia? No. Pokaż się. No i tak to sobie u nas leci. W końcu przyszła wiosna. Mnie to bardzo raduje. Zwierzęta też. Mają w końcu sobie wybieg, bo jak jest zima, to tu jest, mówię, też jest bagno. Ale z drugiej strony mają okulnik, więc nic straconego, jak to mówią, nic straconego. Tak jak nam udziela się pogoda zresztą. U zwierząt jest to samo. U zwierzaczków jest to samo. No a w środku też mają swój wybieg. I mają z tej strony przejście przez tą stodołę. Tutaj mają zadawane jedzonko. Tu mają wodę. Tu jest woda z pływakami założona. A z tej strony mają jedzenie. Cześć, dzień dobry. Dzień dobry, pani. No witam. Pokaż się, ryju. No, tu mają zadawane jedzonko. W to oto koryto. W tym korycie mają jedzenie. Dużo osób pytało, jak to jest, że na dworze mam jedzenie. A mianowicie, no z tym problemu nie ma. Z tym problemu nie ma, przyjaciele. Bo temat jest prosty. Jedzenie w takim gospodarstwie to nie jest żaden problem. One jak mają jedzenie na dworze, no to kurde, czasami mniej zjedzą, ale to jest rzadko kiedy się zdarza, że one mniej zjedzą. Najczęściej jest tak, że może jest to różnica 200 kg na dobę, tak na przykład na jednym dużym stadzie, co myślę nie robi jakiejś dużej różnicy. No bo co to jest 200 kg na tak duży areał i na tak dużą ilość sztuk?
Ja bym bardzo chciał podziękować za dzisiejszy odcinek, za luźną pogawędkę. Niebawem pokażę wam jedno z najstarszych pomieszczeń, w których jeszcze jest sprzęt z PGR-ów. Pójdziemy sobie zobaczyć, co tam jest, co tam się dzieje, bo tam chyba nikt nie wchodził od kurde 15 lat. Tam jest wszystko. Tam jest naprawdę wszystko. Ja jak zwykle zachęcam do subskrypcji kanału, kochani. Bardzo bym prosił o klikanie dzwoneczka, bardzo bym prosił o subskrypcję, żeby cały czas na bieżąco być z moim kanałem. Bardzo dziękuję, życzę pięknego dnia. Pozdro! Tu jeszcze mamy mojego ulubieńca Leonidaska. To jest mój ukochany Bysiu. Nie, Leonik? Chodź do taty trochę. Chodź do taty trochę się przytul, co? Przytulisz się, mordko? Przytul się do taty, mordko. Chodź. Chodź. Chodź, Leonik. Leon. No nie rób się uparty. Chodź. Chodź, nie bądź uparciuchem. Leosiu. Cześć koleżanki, hejo, hejo, dzień dobry, co to u ciebie słychać? Wszystko dobrze? Jak widzicie, wszystko dobrze.